Żerań, chluba Warszawy, budowa pierwszej w Polsce fabryki samochodów osobowych. Stąd w tym roku padło hasło uczczenia czynem produkcyjnym zbliżającej się trzydziestej czwartej rocznicy Wielkiego Października. Załoga Żerania podejmuje się przyspieszyć o blisko dwa miesiące uruchomienie produkcji. Do współzawodnictwa przystępują wszystkie działy wielkiej fabryki. Inżynierowie i technicy łączą swe zobowiązania z wysiłkiem robotników. Tu montuje się główny transporter. Z tej hali już siódmego listopada wyjedzie pierwszy polski samochód osobowy typu M dwadzieścia Warszawa. Hasło Żerania podejmują wszystkie fabryki i zakłady. Czyn październikowy to mobilizacja sił do walki z trudnościami, to przyspieszenie tempa naszego rozwoju, to nasz wkład w dzieło walki o pokój. Wrzesień to tradycyjny miesiąc Warszawy. Ponad sto trzydzieści pięć tysięcy osób wzięło w tym roku udział w pracach społecznych nad porządkowaniem i upiększeniem miasta. Większość prac koncentrowała się na terenie powstającego na Powiślu Wielkiego Parku Kultury i Wypoczynku. Przybyli tu także i zagraniczni goście, sportowcy Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Akademicki mistrz świata na dwieście metrów stylem klasycznym Gold przoduje nie tylko na pływalni. Z łopatami w ręku odbywają warszawski przedmecz dwie jutrzejsze przeciwniczki. Przy odgruzowaniu getta pracował zespół artystów Teatru Drezdeńskiego. Wraz ze swym najmłodszym aktorem, dziesięcioletnim Gustawem Fischerem, odtwórcą roli żydowskiego dziecka w sztuce Kruczkowskiego Niemcy. Najpopularniejsi artyści warszawscy zgodnie z tradycją kwestowali na społeczny fundusz odbudowy stolicy. Na zorganizowanym przez Ekspres Warszawski spotkaniu z czytelnikami wystąpili artyści, literaci i popularni pieśniarze.
Fragment Nowej Pragi. Pięćdziesięciotysięczny Muranów rośnie na gruzach dawnej dzielnicy nędzy, brudu i ciasnoty. Warszawa jutra, socjalistyczna stolica Polski. Osiem lat temu o tysiąc kilometrów od Polski pod Lenino rozpoczął żołnierz polski u boku bohaterskiego żołnierza radzieckiego bój o wyzwolenie ojczyzny. Młodzi żołnierze dywizji kościuszkowskiej słuchają pogadanki o pełnym chwały szlaku bojowym. Rocznicę Lenino obchodzimy jako Dzień Wojska Polskiego. Każdą z tych rocznic obchodzi Polska silniejsza i potężniejsza. Każdą z tych rocznic Wojsko Polskie wita coraz lepiej uzbrojone i wyszkolone. Wzorowy strzelec Motyka na stanowisku. Kapitan Dragon, weteran walk pierwszej armii, udziela wskazówek. Wynik, środek tarczy, trzy dziesiątki. Poważną rolę w wyszkoleniu odgrywają ćwiczenia sportowe. Przodujący pluton podporucznika Kusaka na słynnym już dziś torze przeszkód. Młodzi żołnierze w wojsku zdobywają zawód i wiele umiejętności technicznych. A po odbyciu służby wojskowej ambicją każdego przodownika wyszkolenia jest tytuł przodownika pracy. Żołnierz polski stoi na straży wielkiej pokojowej pracy naszego narodu. Antoni Jamroz jest listonoszem wiejskim w Nowej Rudzie na Dolnym Śląsku. dwadzieścia kilometrów górzystej trasy, trzysta dwadzieścia siedem adresów, oto jego codzienna wędrówka. Listonosz wiejski jest dziś również kolporterem książek, agitatorem, pracownikiem społecznym. W rejonie Jamroza było zaledwie trzydzieści prenumerat czasopism. Jamroz podniósł tę liczbę do stu siedemdziesięciu. Jego towarzysz pracy Jan Głogowski pracuje w Żychlinie, województwo łódzkie.
Widzimy go w chwili, gdy przyjmuje od Ireny Wojciechowskiej ze wsi Roszków prenumeratę na Nowy Tygodnik. Przyjrzyjmy mu się dobrze, gdyż za chwilę zobaczymy go w zupełnie innej roli. Obaj nasi znajomi zwyciężyli w wojewódzkich biegach kolarskich dla listonoszy i biorą dziś udział w centralnym biegu finałowym zorganizowanym w Warszawie przez P P K Ruch. Zwycięzcy eliminacji wojewódzkich otrzymują wspaniale nagrody. Nasi znajomi przesiedli się z rowerów na motocykle. W warszawskich zakładach przemysłu odzieżowego odbył się w trybie doraźnym publiczny proces przeciwko bandzie złodziejskiej. Dowody rzeczowe, dziesiątki skradzionych ubrań są tlem ławy oskarżonych. Zeznaje herszt bandy Czesław Książek, karany dwukrotnie za kradzież i napad bandycki. Czesław Zalewski, dwukrotnie karany za kradzieże, zdołał się wślizgnąć do straży przemysłowej. Za brak czujności zapłacili zakłady wielkimi stratami. Oskarżony Brodzik ma dwadzieścia siedem lat, zdołał już jednak zebrać siedem wyroków za kradzieże. Oskarżony Szatański, zawodowy paser, pięciokrotnie karany, dezerter z wojska. Słowem, dobrane towarzystwo. Z odrazą i pogardą słucha rozprawy załoga W Z P O, przodownicy pracy, ofiarni robotnicy zakładu. To ich okradła bandycka szajka z ich pracy, ofiarności, z owoców wzmożonego wysiłku produkcyjnego.
Iran. Jedne z największych na świecie złoża naftowe nie bogaciły nigdy irańskiego narodu. Zyski z eksploatacji płynnego złota od dziesiątków lat czerpali Anglicy, ograbiając Iran, wyzyskując irańskich robotników. Parlament irański pod naciskiem mas pracujących uchwalił nacjonalizację rafinerii. Wielka Brytania zagroziła interwencją. Jako mediatorzy pojawili się oczywiście Amerykanie. Gotowi są pogodzić Iran i Anglię, zagarniając dla siebie naftowe zyski. Raz jeszcze ujrzeliśmy, jak wygląda rzekoma zwartość obozu imperialistycznego. Podczas tych rozbójniczych kłótni rośnie fala oburzenia i protestów narodu irańskiego. W olbrzymich manifestacjach krwawo tłumionych przez policję i wojsko, naród irański domaga się ostatecznego wyzwolenia kraju spod jarzma imperialistycznego wyzysku. Narody całego świata z podziwem śledzą postępy prac na gigantycznych budowach komunizmu w Związku Radzieckim. Przy budowie elektrowni wodnej w Kujbyszewie prace ziemne są całkowicie zmechanizowane. Zespoły koparek, pogłębiarek i transporterów zastępują pracę tysięcy ludzi. A oto stosowany powszechnie w Związku Radzieckim system układania torów kolejowych. I my niedługo w oparciu o radzieckie doświadczenia będziemy tak budować linie kolejowe na Nowej Hucie. Śladem tego triumfalnego pociągu pójdą z całego kraju transporty maszyn i materiałów dla budowy giganta na Woldze. Radziecka Kirgizja. Kolchozowi czabani pilnują wielkich trzód na dalekich górskich pastwiskach. Któregoś dnia przybywają doprawdy niezwykli goście. Artyści kirgiskiej opery państwowej przebyli długą i trudną podróż, by u podnóża gór dać kolchoźnikom przedstawienie operowe. Aj Czurek, księżycowa piękność, to opera osnuta na ludowych poematach kirgiskich. Starzy czabani odnajdują znane im od pokoleń ludowe legendy i podania w nowej, pięknej formie artystycznej.
Bliska i mocna więź łączy artystów kraju radzieckiego z ludem, z dorobkiem kulturalnym radzieckich narodów.